Zgodnie z decyzją Rady Miasta przekazujemy 80 tysięcy złotych na Fundusz Wsparcia Policji. Mają to być dodatkowe patrole. Nasi mieszkańcy mają czuć się bezpieczniej i będą się czuli bezpiecznie, tak?
Tak, pani prezydent, dziękuję za te pieniążki. Pieniążki będą przeznaczone na służby patrolowe, interwencyjne i operacyjne w mieście. No i będą kierowani policjanci ci, którzy zasłużyli na to. Cały czas czekają, dopytowują się. Jest nam niezmiernie miło, że to jest kontynuowane co roku.
No to fajnie, tylko ja już pamiętam, jak tutaj pan Smoleń był pan komendant Smoleń był na spotkaniu Rady Miasta, jak dokładnie radni wypytali, pytali też, czy będą patrole rowerowe. W ramach tych pieniędzy też.
Tak. Jesteśmy teraz przed zakupem 4 rowerów, robimy drużynkę rowerową i w ramach tych pieniążków również będziemy kierować służby rowerowe.
No to tylko możemy się czuć bezpieczni. To podpisujemy. Dobrze. Tutaj jeszcze. Dziękuję bardzo. I tutaj się. Dziękuję bardzo.
Pani prezydent, dziękuję również.
Mam nadzieję, że będziemy czuli się bezpiecznie, chodząc i nawet i wieczorami po różnych częściach naszego miasta.
Tak i do tej pory.
Tak jak do tej pory, jak zacznie działać port, to też będziemy się tam czuli bezpiecznie. Tak jak do tej pory.
Będą na pewno służby tam kierowane z tych pieniążków.
To dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.